Zobaczymy, co tu się zmieniło na osiedlu. Co tu się zmieniło? O, takie oklaski będą właśnie, muszę sobie trybunowe oddźwięki ustawić. Ja Maradonę wszystkich usuwają z tej FIFA, stary. Niedługo to nie będzie nikim grać. Każdy coś ma za uszami. A kto nie ma? Kurka wodna, lecimy z tym. Graj. E, Squad Battles to się grało? Czy Division Rivals? Co to? Liga piąta, sezon pierwszy. Division... Gratulacje do swojej nagrody, dobra. E, graj w Rivalce. Co tu się dzieje? Co to za skład w ogóle? Twój skład może już grać mecz. Edytuj. Co my tu, kogo my tu mamy? Wulej, Williams, Bale, Hazard, w środku Camavinga, Modric, Bartara, Carvajal, Umtiti, Marcelo. W bramce nikt inny jak Sergio Asensio. Dawno my tu nie było chyba, co jest? A się pozmieniało, a nie było kogoś innego? Kubo, prawy napastnik. Zacznie on. Przecież duecik, po prostu, że zaczyna nasz duecik. Już spada. Zile Sung! Ka- środkowy pomocnik Frankfurtu. On będzie na zmianę. Camavinga zostanie. Andreas Asensio. Asensio chyba za Bale'a na razie. Kunade. Kunade w środku kto to jest? Bartara, Carvajal, Marcelo. Kunade, niech sobie zacznie. Lemar, lewy pomocnik. Hos, Saul, Joan Callejon. Dobra, tu się nic nie zmieniło za dużo. Widzę, że tu skład był miał być ko kompletowany. Dobra panowie, no witam, witam na zgrupowaniu. Lanki ubierać, rozchodzimy to i zaczynamy. Koszulki białe, P S G. Mamy trzydzieści spotkań treningowych. Takie sparingi z amatorami. Kurwa madzi, Polak od razu, he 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 siu. Tak myślałem, spocony Polak z zajebistymi kartami. Witam serdecznie. Piekle mężczyzny. A, lag, lagi już są jakieś dziwne. Fajny początek. Mosunda Junior, Mosunda Junior. Dziwny początek meczu, tak szybko się zaczął. O. He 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 siu nie jest wymagający. Może widz daje wygrać. Hazard. Bulej. Sprytnie. Takefusa Kubo. Nie traci futbolówkę. Ja dawno nie grałem, widzowie, wiecie. Nie pamiętam, jak to się do końca guziki, które używało. Więc nie ma nerwów na początku, panowie. Takefusa Kubo! Takefusa Kubo! Jest! Jest! Japończyk trafia do bramki, pierwszy strzał! Gol! Hehehe, siu! I od razu się rozłącza. Witamy! Witamy w Fifie. I pierwsze spotkanie od razu sparring partnerzy się poddają. Tak jest, witamy w Fifie dwa tysiące dwudziestym drugim. No przecież to jest idealne. Idealne. Dzień bez słowa na K.
O kurwa, piwo prawie wylałem.
Zostanę w tej lidze. Jeśli wyjdę ligę wyżej, to zrobię nowe konto, żeby znowu zacząć w tej lidze. Czuję się świetnie, czuję się wybornie. Naprawdę, czuję się, że w końcu w życiu coś mi wyszło. Ci piłkarze są kontuzjowani lub skończyli im się kontrakty. Oho, już oczywiście interweniuję. Jak to się interweniowało? Gałą, szukaj, wstecz działania. I prze... Prze...
Proszę bardzo. A pan co? Paczki jeszcze nie otwieramy. Na paczki jeszcze... Umtiti. Na paczki jeszcze przyjdzie, bracie, czas. Dziękuję za gwiazdki. Podelektujmy się tym zwycięstwem, tak? Nie wchodźmy w kolejny mecz za szybko. Otwórzmy sobie jedną paczkę. Ej, zobaczycie, że content, mój przyszły next gen to jest otwieranie paczek. Pokémon, FIFA. Muszę znaleźć coś jeszcze nowego. Jakieś Yu-Gi-Oh! Może o. Eee. Teraz tak, jak się otwierało paczki? Poprowadź boomera, to trzeba zrobić. Centrala, zadania, transfery, sklep. Proszę bardzo. Zobacz przedmioty wymagające twojej uwagi. A chętnie kurwa zerknę. Dziękuję za, za gwiazdki. Restart streama mówicie, że można zrobić, żeby ludzie zobaczyli? A niech żałują. Na shotach se zobaczą. John Kuła, zachowaj karty. Zachowuję. Przenieś wszystko teraz. Yy, teraz tak, sklep. Yy, moje paczki. To są moje paczki, tak? O kurwa, panowie, tym jesteśmy Alcatraz. Al Capone normalnie, ty. Otwieramy. Jedziemy z tym. Ronaldo, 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 ty. A! Raul Garcia, napastnik osiemdziesiąt. Damy im szansę. Nie ma kamery, bo na golasa siedzę, go gościu. O kurwa, o kurwa, o ja. Mahangama, Ma Machanga. Machangama, skąd on jest? Co to jest za klub? siedemdziesiąt osiem, ale jakie tempo? Machangama może pójść do składu w ogóle na testy. Patrzcie, tempo dziewięćdziesiąt dwa. E, bierzemy go na testy, gościu. Ile tempa, no, zaraz robi wrażenie. Robi wrażenie, że ten potwór robi w sensie potwór statystykami. Że ma potworne statystyki, o to mi chodziło. Robi wrażenie. Ej, ale dropią, ale dropią. Anglia, Rooney chyba, ty. Lewy obrońca, show, świetnie, osiemdziesiąt cztery, ale dropi, kurwa, lepiej niż w tych Pokemonach. Ile do pierdolenia karcik. Campbell? Nelson Semedo? Pamiętamy go jeszcze z naszego składu. Salisu, Pajaca, Piaca, Willock. Oni zostają. Kto wie, czy nie przydadzą się do oczywiście... E, wiecie, jak to się nazywa. E, te składy, co się robi, kartę dostajesz. Zresztą jak ja wyglądam? E, no gościu. Ja to jestem gigachat. On podlany. Niemiec, chyba Toni Kroos, środkowy obrońca, jednak nie. Borussia Mönchengladbach, Ginter. A Gintera to wszyscy znamy. S B C, właśnie tak. Ulala, ale poleciało. Rafinha. Ma koszulkę P S G na, tej, na tym chyba, na tym zdjęciu, nie? Szule z Bayernu Monachium. Ribery, środkowy napastnik. A, to wy nie pamiętacie takich piłkarzy, widzowie. Moody. Nie, Mu, Mo, Mo. To jest szybki Mo. W Chinach gra. Kurde, przenieść wszystko później dałem. Ja pierdzielę, źle wcisnąłem. Był Mo Fo. Właśnie na środkowej pomocy być. Mo i Fo. Ale świetnie zagrał Mo Fo. Mofo Squad. Ważne, że pierwszy meczek wygrany. Brameczka, Takefusa Kubo po fajnej zmianie.
Strażnik. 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 Wiesz, o co chodzi, bo środkowy obrońca. Ale beka. O, Bednarek, Johnny, Hwang Ui-jo, napastnik. Chociaż nie, nie, nie. Ty się można testy przydać z Bordeaux. To jest Bordeaux, tak? Bednarek zostajesz. Nieźle, polska krew tutaj. Mi się wydaje, że jak po prostu dawno nie grałeś w FIFA, to ona, ona, to jest tak specjalnie system skonstruowany, że jak wracasz, to te paczki cały czas dropią yy, i tworzysz taki się, wiesz, obraz w twojej głowie ciepła, że to jest wszystko fajnie, elegancko. A za dwa dni znowu odpierdalasz. Wow! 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 Mówiłem, tak to działa! Tak to działa, ja pierdziela! Foden! Ta, i Nosek napisał, że chuja mi dropi i w tym momencie wybiegł właśnie gościu w różowym y, tym. I co teraz? Dziękuję, dziękuję serdecznie. What's poppin'? Coś widzu, coś widzu mówi, słyszycie? Ty, słyszycie widza? Coś gada. A to? A, to. Powiedziałem cicho, cicho. O. Ale ładnie podropiło. Wiem, że ta karta jest gównem teraz. Ale wiadomo, chodzi o po prostu, że jest kolorowa. Chodzi, ja jestem kolekcjonerem kart, tak? Chodzi o kolekcję tak naprawdę. Nieważne, że coś tam gra. Messi, Messi! A. Akuna. Akuna Matata. Fon. Go, Gosens. Tierney. Gerson. Daniel Podence. Bebu. Bibu babu, babu babu. Asano. Wygląda jak taki zły charakter z filmów japońskich, nie? Tekie ze Szwecji. Przenieś wszystko teraz. Z azjatyckich filmów. Dobra, ostatnia paczka. O, a ja są jakieś ciekawe rzeczy teraz, co można dropnąć? Ty, może z donate'ów zbieramy na jakieś te paczuszki potwieramy, bo to jest zajebisty content. Wow. A co to za drużyna jest? A ananasów? Drużyna ananasów? Przecież to <laughs> wygląda jak taki stary, typowy stary, w sensie... No wiesz, o co mi chodzi, mordo. A tego, a... No taki stary. Ty, i tak, wiesz, patrz, patrz tą kartę. Czekaj. Ty, synek, do domu, do domu wracaj. Do ciebie gadam, właśnie. Nie pyskuj, bo matce powiem. Coś takiego, taka karta. Przenosimy, przenosimy. Właśnie potrzebuję tego gościa na ławce. To będzie mój trener taki, że będzie palcem właśnie wskazywał. Nie, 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 nie popisuj się. Tak, takiego gościa potrzebuję. Division Rivals. Dobra, uaktualniamy skład, bo widzę, że jest grubo. Siódma liga wzywa, czyli to jest taka okręgówka okręgówki, okręg okręgówki. Edytuj. No są nowe mordeczki, są nowe mordeczki w ekipie. Toni Kroos, Lamar, lewy pomocnik, Munian, Lenji Sung. Kurwa, ta ławka się zrobiła bardzo ciasna. Jak się sprawdzało innych? Klub, cały klub. Patrz, osiemdziesiąt dziewięć, środkowy obrońca, tak, ja potrzebuję jego. I taki środkowy obrońca, no to no, Gilles Sung się nie łapie na razie. Cooler, tak. I był ten taki szybki chłop, co nam się trafił. Miał dziewięćdziesiąt dwa tempa. E, Macza, Maczunga się nazywał chyba.
Na czarnym tle. Już mnie łeb boli od tej gry. Ale tylko po prostu z tego faktu, że mega się jaram. Wiecie, jak to z emocji. Jak się Maczunga schował tutaj? Ile on miał? Nie robię żadnych zadań, chłopie. Robię powrót F C Ulani do świetności. Jest, Machangama. Środkowy pomocnik ofensywny. I on wejdzie sobie za... Za Krosa? Za Muniana. Tak, za Muniana. Będzie zmiana po prostu. Munian na razie odpocznie sobie. Aha, ale ty masz te zadania zrobione i masz czterdzieści pięć zadań. A, dobra, to zrobimy po meczu. Zrobimy po meczu. Kolejny mecz na razie. Spokojnie, muszę się rozegrać. Tak naprawdę to grałem kilka sekund i wygraliśmy jakimś totalnym fartem. Bo graliśmy z Maciusiem albo Tomusiem. Okej, gość widzę ma main. Ksywka main, czyli to jest główny jego skład. No mocno francuski, francuski skład, francuska ekipa. Teneo. Tutaj bardzo inteligentny gracz zaczyna zac- początek meczu. Robił kołowrotek. Świetnie Modric. Poncinius. Marquinhos. O, znowu wejście do środka. Spokojnie na nisko na nogach. Neymar Junior. Chociaż tego starego to ja nigdy go nie znałem. Juan Mercien. Camavinga, ładne przejęcie. Wule już szuka Takefusa Kubo, ładnie rozpędzony Japończyk, ale niestety tracił futbolówkę. Tempo spotkania niewiarygodnie szybkie. Aj, przeciska się tutaj, będzie pierwszy strzał. Wyłuskał to Asenjo. Chujowa jakość, muszę to chwilę zmienić. Takefusa Kubo na straży. Hazard. Ładnie sobie radzi z rywalem, ale traci futbolówkę. Odzyskuje ją. Wow, Takefusa Kubo! Ależ to zrobił efektywnie. Spokojnie, zaraz się rozgrzeje. O, chyba mamy faul. Na żółtą kartkę, niestety nie. Ze strzałem będzie? Ej, nie no, panowie, wpuściliście go do własnego ogródka. Ja gram na cztery trzy? Aha, to rozdziałkę muszę zmienić. A spokojnie, zaczynamy. Za chwilę to wszystko skalibruję. Na razie mamy wysoką piłkę graną. Futbolówka wypluta przed pole karne. Strzał. Ajajaj, bliziutko. Bezpiecznie. dziesięć minut. Troszkę takiego naganiania e, gospodarzy. Kunade. Umtiti. Camavinga, znowu strata. O kurwa. Nie, nie, nie. Świetnie, świetnie. Asenjo, Asenjo. Wow, Takefusa Kubo, kto zgarnął? Nie, to Wulej. O Jezu, strata Takefusa. Dobra. Carvajal, przejęcie. Takefusa Kubo. Wulej znowu. I po co my się kiwamy? Po co wy się kiwacie? Modric, inteligentnie. Wulej. Ech, Wulej, walcz! Kurwa, świetnie, Wulej! Strzał takiego kapcia, Takefusa, Wulej, kurwa, nie, to jest, to jest, nie, to był Takefusa. Tak samo wyglądają. Naciskany tutaj gracz. Marquinhos. Aj. Naciskaj, naciskaj.
Dobrze, Umtiti, the fucking wall, Camavinga. Takefusa Kubo ucieka. Czy to przejmie? Niestety. Wyłuskał mu tą futbolówkę obrońca. Inteligentnie, Takefusa Kubo wypuszcza teraz Modricia, ale Chorwat niestety jest zdemolowany. O kurwa, ale mi zrobił tutaj Rainbowa. Nie! Pierdolony! Okej. Spalony jednak był. Sędzia dostał oczywiście karty Pokémon. Ojej! Źle to wygląda. Nasi obrońcy świetnie sobie teraz poradzili z tym. Może ktoś wybiegnie, co? Wulej, wrzutka w pole karne, zejście, gol! Asensio z prawego skrzydła! Wielki powrót, wielki powrót Trójkąta Bermudzkiego. Uff, wpadli w sidła F C Ulani, mamy jeden zero. No i oczywiście przeciwnik obsrał się żurem, obsrał się ciepłym żurkiem. Nawet bez kiełbasy i kartofli. Sam żur, sam żur, bez warzyw, taki siwy żur. Trudno, trudno. F C Ulani jak już strzela, to żądli tak, że rozłącza gościa. Lecimy z tym dalej. Do jednej bramy to są granie. W tej lidze to się do jednej bramy gra. Jak grał przed streamkiem, jak wam pokazywałem, że pobierałem tą grę przed chwilą. Jak tak możesz myśleć? Marcelis jeden. To jest to, to jest po prostu wrodzony talent. Okej, dobrze to wyglądało. Myślę, że można zagrać kolejny mecz. Ale wiadomo, to są sparingi, to są sparingi, widzowie. Jeszcze dwadzieścia osiem sparingów trzeba rozegrać. Teraz Essen Borussia. Essen Borussia. Essen to znaczy co? Północna? Essen to znaczy jeść? Essen, Essen. A Lemson też tak może być. Więcej wiary, więcej wiary. Zaczynamy.
Ahí saltan los jugadores al campo.
João Felix.
Un gran aplauso para ellos.
Drip. Ale w niego cieknie drip. Znaczy kapie, ale cieknąć też może. La Llorente. Miranda. Miranda. Ciasno bardzo na lewej stronie. O, João Felix oklikuje. O Jezus, Umtiti, ale tu było ciasno, ale inteligentnie Francuz sobie poradził. Hazard, ależ wypuszcza sobie bardzo sprytnie futbolówkę i zaczynamy. Zaczyna się rozpędzać, ależ beznadziejne podanie. Ja cię kręca. Gdzie ty on... No, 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 wulej, wulej. Siadamy na nich, siadamy. Ale la. Żypele Hanfonson. Uważajcie, będzie grał długą piłę. Tak zwanego zasiekowego. Do środka będzie, będzie odgrywał. Pięknie Umtiti na kolanku, przycupnął, żeby tylko dokładnie... Ojej, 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 ojej. Dokładnie zablokować to uderzenie. João Felix, João Felix, strzał, João Felix staranowany przez bramkarza, ale o to chodzi, to jest brutalna gra, męski świat. Hazard będzie teraz szukał jakiegoś... O Jezu, ale beznadziejne podanie. I tutaj Belg, przepraszam, nie Holender, Belg jest kurwa do zmiany. Belg jest do zmiany. Kunade niczym tytan pracy wykonuje swoją, e, swoje zadanie. Camavinga, Wulej, czeka na Takefusa Kubo, ależ kurwa gramy piasek!
No panowie, no! Otwieram za chwilę firmę z żwirem i piachem, bo tyle tego tu nasypali. Carvajal. Ascension, Modric, znowu beznadziejne podanie, F C Ulani coś nie w formie. Takefusa Kubo zabiera się, zabiera ze sobą cały skład. Delikatnie górą, ależ sprytnie, ale niedokładnie. Ale znowu jest przy futbolówce, bo niedokładnie wybicie. Ożeż ty! Wulej, kurwa, na chuj wy się obracacie? Co wy za balet robita? Rozciągnijmy na prawą stronę, ale znowu beznadziejne podanie. Jean Felix. Niewiarygodne jest to, że ktoś to spotkanie może wygrać. Obydwa zespoły pokazują kunszt nieskuteczności. Ascension lekko poturbowany, ale puszcza to sędzia. Co wy robicie, kurwy? Spokojnie, Umtiti. Sędzia tutaj przypadkowo chyba mikrofon Jose Rudiniego został nagrany. Tak jest, przyklejenie, Takefusa Kubo namierza cel, ale niestety Walker wchodzi w tempo i blokuje strzał Japończyka. Ale to już wyglądało sympatycznie. Będzie strzał z głowy. Piłka wypluta, Takefusa Kubo, ale się obróci, uderzył chyba w rękę, nie wiem czy nie była ręki. Ależ Marcelo to ładnie zrobił. Rozciągnięcie inteligentnie. Takefusa Kubo przykręcił Rogala. Ale to był zwykły rożek. Siadamy, siadamy wysoko na nich. Dobrze, odbiór piłki. Rozciągnie kolega. O Jezus! To był Pele? A, Pele. Ładuj, ładuj! Ajajaj! Camavinga strzał z dystansu. Llorente, Marco Llorente. Mariusz Llorente. Znowu Mariusz Llorente na lewej flance. Mariusz, Mariusz biega w pole karne. Aj! Albo Marek! Ale niestety Jean Kunade, Camavinga. Rozpędzamy się, dziękuję za gwiazdki. Wulej, bardzo ładne rozciągnięcie. Inteligentnie gra F C Ulani, ten zespół chce się podobać. No profesorstwo! Profesorstwo! Kurwa! Nie! <laughs> Dobrze widzowie, pokrzapy na czacie, sypiemy się, kurwa. Next gen. Ależ to była akcja profesorska. O nie, Miranda, Miranda! Kurwa, broń! To jeden zero w plecy. Szkoda, szkoda, szkoda. Ech.
dieciséis, Miranda.
O la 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 la. Spokojnie panowie, nic się nie dzieje. Jeszcze wyrównamy w tej połowie, obiecuję wam. Kurwa mać. Nie ma żadnego faulu, co ty kurwa krzyczycie? Ej, co to? To był faul! Kopnął go w łydkę. No nie, no panowie!
¡Gente!
Spokojnie panowie, nic się nie dzieje. Camavinga to jest sparring. Asensio.
Marcado los vuestros. Con el seis, Gabriel Jesús.
Co ty zrobiłeś? No.
Bum! Przyjmij ktoś! Panowie, musimy łapać kontakt. Musimy łapać kontakt w tym spotkaniu. Świetnie. Kunade, ale po co tak szybko? Spokojnie. John Kunade, Camavinga, Takefusa Kubo. Do Wuleja. Blokowany jest tutaj Chińczyk. Jest! Jest! Bardzo ładna akcja, bardzo ładna azjatycka akcja. Wulej, łapiemy kontakt, łapiemy kontakt.
Bule.
Koleocio, Koleocio, Papichulo. Możemy to wygrać jeszcze. Oni już troszkę w defensywie, wiedzą, że możemy kąsać. No tutaj jeszcze dyskusje między graczami. Ustalenia. Asensio to Modricia tutaj pewnie mają jakiś pomysł na kolejne rozgranie i zobaczymy, jak to będzie wyglądać dalej. Będą zmiany niedługo. Lecimy. Takefusa Kubo, Wulej, Modric. Oh yeah. Potrzebne kiwanie się. Camavinga. Kubo! Kubo! Ależ było blisko! Ależ było blisko! Jakby tylko dobrze przycelował. Oni mają ten taki groźny styl. Walker. Jezus Maria, ale było blisko. Dobrze, Walker nie ma nóg i nie strzelił tego. Bardzo mnie to cieszy. Walka Takefusa Kubo, ale chyba nie wygra pojedynku główkowego. No nie takim wzrostem. Bratu chyba dał grać. Kurwa! Jak było blisko! Ładnie. Takie... Nie, to jest Wulej. Przedłuż piłkę. Strzelaj ktoś. No nie, no Wulej przy, przyjmujesz i robisz takie bagno. Blokuj, blokuj, świetnie ciałem zagrane. Dobra, na spokojnie. O kurwa. O nie, no Wulej, sytuacja sam na sam. Taka ważna sytuacja. Huch, dobra. Eee, Takefusa zejdzie, wejdzie Williams. Mchanga wejdzie za Camavingę. I co? Weźmiemy sobie Bale'a za Asensio? Nie, za Hazarda. Wiem, że to nie jest jego pozycja, ale tak będą grać.
El equipo de casa sale del partido con el número Havertz.
Strzał! Kurwa!
Ojej, z pierwszej chciał podawać. Ależ by to było genialne. Uwaga, będzie rozbiegał. Foden będzie rozbiegiwał. O nie. No przecież on nic nie robi, co wy? Co by to była za bramka? Nie! Tyle czasu na genialne podanie, a zagrał taki piaseczek. On cały czas robi ten sam zwód, a my się dajemy na to nabrać. Co? Karnego gwizdnął? Co za śmieć! Aj! Dobra, panowie, do ataku, do ataku. Gramy bardzo ofensywnie.
Con el seis, Mario Jesús.
No nie, no ten się wywraca, jaka miernota. Nic nie jest jeszcze stracone, panowie. Gramy, gramy, gramy.
Se han encontrado unas llaves de coche de marca japonesa en la escalera de la grada uno.
To nie był faul.
Que el dueño se acerque a objetos perdidos.
Jest!
Marcan los visitantes y parece que aquí la temperatura ha bajado un par de grados.
Dobrze, Wulej. Na spokojnie, panowie. Walker. Dojeżdżamy, dojeżdżamy.
Con el diez, Williams.
Ładuj, kurwa, ktoś! Macagimba, Macagimba! Wulej! Kurwa! Ej, co jest? Spalony! Ależ są, kurwa, jaja na Estadio de la Benabuła. No dobiegaj do każdej piły, siadamy na nich. Jesteśmy, kurwa, lepsi. O nie, nie, nie jest tak z pierwszej, no. Dobrze, Marcelo. Kurwa, spalony! Panowie, doskok, doskok, ostatnie minuty. Kurwa, z pierwszej piły. Niepotrzebnie to było tak zrobione. Dobra, spokojnie. Nie, Williams. Czy ty na full sile tu przyjechałeś do nas? Ależ są nerwy, no. Kurwa, no. Bale! Nie! W takiej sytuacji! Panowie, dawaj, jedziemy z tym!
Nie! Kurwa! Nie wierzę w to, nie wierzę w to, przegraliśmy to! Co za piaszczysta plaża! Dobra, jeszcze nie, klatka tutaj. I koniec, skończył mi mecz, jak mieliśmy szansę. Dobra, panowie, nic się nie stało, dobry meczyk, to jest sparring, wiadomo. Mieli farta, mieli w chuj farta. Troszeczkę zapomnieliśmy, jak się gra w tą grę. Troszkę zapomnieliśmy, jak się gra w tą grę. Ale jesteśmy blisko. Ajajaj.